Dnia przyjaźni czuję smak.
No nie no, przerywa mi w najlepszym momencie, czego ty chcesz? Masz 10 tysięcy subskrypcji! No i co z tego? No jak to co? Gratulacje! Dzięki, dzięki, spoko. No fajnie, coś jeszcze? No jasne, że coś jeszcze. Chłopie, na 10 tysięcy subskrypcji mówiłeś, że zrobisz specjał, gdzie będziesz robił deser. Specjał. Ty chcesz specjał, no fajnie, to może sam go nagraj. Sam mam go, znaczy, no będzie problem z tym taki trochę. A problem, no ciekawy jaki problem. No bo mama mi nie pozwala nagrywać w kuchni. Mama ci nie pozwala, no to widzisz, ja mam dokładnie taki sam problem, więc o co chodzi? No to nie wiem. No to chyba się dogadaliśmy, więc przestań się mnie czepiać, że nie nagrałem specjala, okej? Fajnie? No, dobra, okej, fajnie, jest? No dobra, dobra, niech ci będzie, to nagram, jak już będę mógł, no. Coś jeszcze? Nie, już nic nie chcę. A tak poza tym, powiedz mi, po jakiego grzyba ty do mnie dzwonisz, skoro siedzisz obok mnie? W sumie to nawet nie pomyślałem, że mogę tak po prostu do ciebie zagadać, no wolałem zadzwonić, no. No więc następnym razem pomyśl, okej? No to cześć. To na razie. Cześć! Na razie.
Z nim co dnia przyjaźni czuję smak.
Nie ma najlepszy czas na mnie interweniować. Czego chcesz? Masz 10 tysięcy zapisać! Cóż, to co? Cóż, jak się masz? Gratulujemy! Nie, dziękuję bardzo. Fajnie. Coś jeszcze? No cóż, absolutnie nic. Człowiek, członkostwo 10 tysięcy specjalnego dla ciebie, gdzie jesteś naprawdę słodkie. Specjalnie? Jeśli chcesz się wyróżnić, no dobra, może nagrać samodzielnie. Czy to oznacza, miałem to sam? Czy nie będzie miał problemu z średniej bitowej? Problem? Cóż, zastanawiam się, w czym jest problem. Nie, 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 nie. Moja mama nie pozwoli mi spalić w kuchni. Mama ci nie pozwala, tak? Cóż, mają dokładnie ten sam problem, widzę. To jest? Jeśli masz ten sam problem? No nie wiem, czy brrr, nie nagrać go w prawym specjala, czepiać mnie, zatrzymać. To jest zabawa? Nie? W porządku? To jest zabawa? Co to jest? He? No dobra, może to zrobić jako rekord. Zostań. Coś jeszcze? Nie, nie chcę niczego. A poza tym, jeśli siedzisz obok mnie, jest to, co nazywam wtyczka, powiedział. W sumie to do ciebie po prostu nie myślałem o, ponieważ wolałem zadzwonić. Więc następnym razem czujesz się dobrze? Teraz. Teraz.